Benelli Leoncino 125. Marka Benelli liczy sobie już 111 lat. W 1911 roku Teresa Boni Bonelli, mieszkająca w małym miasteczku Pesaro we Włoszech, owdowiała. Jako matka sześciu synów postanowiła zatroszczyć się o ich przyszłość i ufundowała im warsztat samochodowy i motocyklowy. Bracia naprawiali tam samochody i motocykle. Wkrótce nauczyli się dorabiać części do samochodów i motocykli. I już w 1921 zbudowali swój pierwszy motocykl. Marka Benelli szybko się rozrastała. W latach 50. i 60. firma odniosła ponad 1000 sukcesów sportowych. Pierwsze Leoncino pojawiło się w 1951 i miało pojemność właśnie 125 cm3. Rok później na tym Leoncino udało się pokonać MV Agusta, sportowy motocykl o pojemności 175. Po wielu perypetiach związanych z inwazją motocykli japońskich na Europę w latach 60. i 70. firma Benelli popadła, jak wiele innych ówczesnych marek, w finansowe problemy. W końcu w 2005 roku właścicielem firmy Benelli stał się chiński gigant motocyklowy, znany pod nazwą QJ Motor. Jest to potężna firma, która produkuje ponad 1 200 000 motocykli i kładów rocznie. Chiński producent szybko zdał sobie sprawę, czym tak naprawdę jest Benelli. Benelli to nie tylko historia, nie tylko marka ekskluzywna i elitarna. Benelli to też wiedza i doświadczenie. Benelli to też włoscy projektanci, włoscy inżynierowie. I tutaj chiński koncern dostrzegł szansę. Postanowili uczynić z firmy Benelli w Pesaro swoje centrum projektowe.
Tam projektowane są nowe motocykle, tam projektowane są silniki, podczas gdy później chiński koncern produkuje je u siebie. Chiny dzisiaj to technologiczne mocarstwo. Jeśli nam tutaj w Europie wydaje się, że mamy jakiś przemysł, to w porównaniu do przemysłu chińskiego rzeczywiście mamy rację. Tak się nam tylko wydaje. Chińskie fabryki swoją nowoczesnością, swoim zaawansowaniem, technologią produkcji potrafią wprawić w osłupienie najbardziej obeznanego z produkcją europejską inżyniera. Jeśli ktoś chce zobaczyć, jak będzie wyglądał świat przyszłości, fabryki przyszłości, to powinien właśnie jechać do Chin i zwiedzić jedną z ich fabryk. I dzięki temu już w 2018 roku Leoncino powraca. Wtedy pod postacią motocykla o pojemności 500 cm3, który zaprezentowaliśmy w 2019 roku w naszym miesięczniku. Później pojawiła się wersja 250, bliźniaczo stylistycznie podobna właśnie do tej, do 125. A w zeszłym roku zaprezentowano na targach EICMA w Mediolanie właśnie ten model 125. Znaleźć można w sieci informację o tym, że ten najnowszy motocykl Benelli Leoncino posiada silnik od Keewaya. Marka Keeway też jest własnością firmy QJ Motor. Rzeczywiście identyczny silnik jak ten, który znajduje się w tym Leoncino, znajduje się też w motocyklu Keeway RKF 125, który zaprezentowano już w 2017 roku. Czy w takim razie Leoncino 125 ma silnik z Keewaya? Otóż, drodzy Państwo, nie. Tak się składa, że to Keeway ma silnik Benelli, ponieważ ten właśnie silnik został zaprojektowany we Włoszech i po raz pierwszy zastosowany właśnie w motocyklu Keeway. Co to jest za silnik? Silnik Leoncino 125 to jest naprawdę niezwykła konstrukcja. Droga do wysokich mocy silnika, wysokich sprawności silnika wiedzie przez zwiększenie stopnia sprężania, wiedzie przez zwiększenie prędkości obrotowej oraz przez zwiększenie efektywności i sprawności wymiany ładunku. To wszystko tutaj w tym silniku znajdziemy. Jest stopień sprężania 11,6, bardzo wysoki.
Silniki pracujące z tak dużym wysileniem są o wiele sprawniejsze termodynamicznie, ale też bardziej obciążone, zarówno cieplnie, jak i mechanicznie. Stąd wynika konieczność zastosowania układu chłodzenia cieczowego z pompą cieczy i termostatem, układu oczywiście o obiegu wymuszonym, ponieważ żaden układ chłodzenia powietrzem nie poradzi sobie z odbiorem tak dużych ilości ciepła z relatywnie przecież niewielkiego cylindra. Jest to też silnik wysokoobrotowy. Aby zminimalizować wibracje, silnik ten wyposażony jest w wałek wyrównoważający. I rzeczywiście wibracje te nie przenoszą się na kierownicę ani na lusterka. Silnik ten można spokojnie kręcić bardzo wysoko. On osiąga maksymalną moc przy 9,5 tysiącach obrotów na minutę. Maksymalny moment przy 8,5 tysiącach obrotów na minutę. No i sprawna wymiana ładunku. Mamy tutaj 4 zawory na cylinder, 2 dolotowe, 2 wylotowe. To zapewnia właśnie tą sprawność, wysoką sprawność wymiany ładunku w cylindrze przy bardzo wysokich obrotach. Bo tylko do takich wysokich obrotów 4 zawory na cylinder mają w ogóle sens. W silniku tym mamy coś jeszcze. Są 3 świece zapłonowe. Po co zastosowano aż 3 świece zapłonowe? Moi drodzy, najwyższą ekonomię pracy, a ekonomia to też jest ekologia, uzyskują silniki spalinowe pracujące na mieszankach uboższych. Nie mówię tutaj o spalaniu mieszanek ubogich, bo spalanie mieszanek ubogich w silniku spalinowym to jest odrębne zagadnienie, odrębna technologia, która musi być w takim silniku zastosowana. Tutaj jest mieszanka uboższa. Co to znaczy mieszanka uboższa? Jest to taka mieszanka, w której jest nadmiar powietrza w stosunku do wtryśniętego do cylindra paliwa. Więc jest mniej paliwa, więcej powietrza w odniesieniu do tej teoretycznej proporcji. Tej teoretycznej, która określa dokładną ilość powietrza, jaka jest wymagana do spalenia wtryśniętej dawki paliwa. Taka mieszanka z nadmiarem powietrza nazywa się mieszanką ubogą lub po prostu, tak jak tutaj to nazwaliśmy, uboższą. Czym cechuje się taka mieszanka uboższa? Otóż ona spala się o wiele wolniej. Wolniej przesuwa się czoło płomienia. Dlatego przy spalaniu takich mieszanek powstają korzystne warunki do powstawania ognisk spalania detonacyjnego. A jest to bardzo szkodliwe zjawisko, które potrafi zniszczyć każdy praktycznie silnik w bardzo krótkim czasie. Dodatkową cechą jest utrudniony zapłon takiej mieszanki uboższej. Ona zapala się bardzo niechętnie. Potrzebna jest większa energia wyładowania na elektrodach świecy. Dlatego w Leoncino są odpowiednio mocne cewki zapłonowe. Konstruktorzy silników pracujących na mieszankach uboższych doskonale znają zjawisko wypadania cyklów zapłonu.
Zdarza się bardzo często, że mieszanka w ogóle nie ulega zapłonowi, ponieważ w danym cyklu wokół świecy znajduje się mieszanina praktycznie niepalna. Przeskok iskry nie powoduje zapłonu, wypadają cykle zapłonowe. Aby zapobiec rozprzestrzenianiu się ognisk spalania detonacyjnego podczas powolnej propagacji płomienia, korzystnym jest, aby znajdowały się właśnie trzy świece, które sprawiają, że czoło płomienia dociera wszędzie bardzo szybko. Aby umożliwić utrudniony zapłon mieszanki, również przydają się trzy świece, bo zdarza się, że tylko jedna z nich w niektórych cyklach jest w stanie w ogóle doprowadzić do zapłonu. A więc taki jest sens tych trzech świec zapłonowych. Nie jest prawdą, że konstruktorzy chcieli uzyskać większą moc, ale im się nie udało. Tam, gdzie nie ma wiedzy, pojawiają się domysły, ale one prowadzą zwykle na manowce. Konstruktorzy Benelli opracowali specjalną serię silników wysokowydajnych. Seria ta nazywa się BMT, czyli Benelli Multi-Spark Plug Multi-Valve Technology, czyli technologia Benelli oparta o wiele świec i wiele zaworów, w takim prostym tłumaczeniu. Ten silnik może jest mały, ale drodzy Państwo, to jest praktycznie szczyt rozwoju silników spalinowych. Najwyższy poziom technologiczny silników spalinowych. Mówię to jako silnikowiec, jako inżynier od silników spalinowych. Więc tu w tej ramie Benelli Leoncino 125 zawieszony jest kawał bardzo zaawansowanej technologii pod postacią właśnie tego silnika. Nasza redakcja otrzymała ten egzemplarz, żeby zobaczyć, jak w bliższym kontakcie prezentuje się Leoncino 125. Otóż im bliżej się mu przyglądamy, im bardziej przyglądamy się jego detalom, tym z większą pewnością możemy stwierdzić, że jakość wykonania tego motocykla, jakość zmontowania jest naprawdę na najwyższym poziomie. Nie jest to przesada. Nie chodzi tu o najwyższy poziom, jaki możemy się spodziewać w chińskich fabrykach. To jest najwyższy poziom, jaki możemy się spodziewać w motocyklizmie. Kto nie wierzy, niech sam sprawdzi.
Struktura nośna tego motocykla jest bardzo stabilna. Ma masywne przednie teleskopy typu upside down. Jest tutaj rama przestrzenna spawana ze stalowych rur. Jest wahacz z centralnym elementem resorującym. Również bardzo masywny, również jako konstrukcja przestrzenna. Dlatego motocykl ten zachowuje się bardzo stabilnie. Sprzyja temu jeszcze wysunięcie tylnego koła, które sprawia, że motocyklista siedzi praktycznie dokładnie między kołami. Ten motocykl podwoziowo mógłby wytrzymać spokojnie silnik 250, może nawet i 350, kto wie czy nie 500. Każda firma motoryzacyjna świata wie, że jeśli chcą mieć elegancki projekt nadwozia, to trzeba zatrudnić włoskiego projektanta. Długie, zdecydowane linie, wyraźny kształt i wyraźny charakter sprawiają, że motocykl ten wygląda naprawdę imponująco. Dziś na ulicy, gdziekolwiek się nim nie zatrzymamy, zaraz ktoś podchodzi lub nawet kilka osób pytają się, co to jest, gdzie to można kupić, jaką to ma pojemność. Nie tak dawno wybrałem się tym motocyklem na jedną lokalną imprezę historyczną, spotkanie samochodów z PRL-u. Zaparkowałem i poszedłem rzucić okiem na samochody. Kiedy wróciłem, była już wokół Leoncino mała grupka. W grupce tej przodował pewien młody człowiek, który śmiało zaczął zadawać mi pytania, jaka to jest pojemność, jaką ma moc, ile mieści się paliwa w zbiorniku, jaka jest prędkość maksymalna. Kiedy mu na te wszystkie pytania odpowiedziałem, odwrócił się do swojego ojca i powiedział: tato, kupmy to. Tak Leoncino 125 działa na ludzi. Działa, jak można by powiedzieć, znany awanturnik i lovelas Giacomo Casanova. Ciekawostką jest to, że nadwozie tego motocykla projektował Stefano Casanova. Podsumowując, Benelli Leoncino 125. Fajna włoska stylistyka. Świetnie zaprojektowany, bardzo zaawansowany silnik. Laserska pozycja, małe zużycie paliwa, stroma, sportowa charakterystyka i fajny dźwięk. Naprawdę polubiłem tę 125.